Był grudniowy wieczór, zimny i cichy. Warszawa tonęła w śniegu, a światła miasta odbijały się w pustych ulicach jak wspomnienia, które nie chciały odejść. W jednym z małych mieszkań na obrzeżach Piotr Machalica siedział przy biurku, na stole. Filiżanka zimnej herbaty, stara gitara, kilka kartek papieru i długopis. Od tygodni był zmęczony, słaby. W głosie miał cień, w oczach światło, które gasło powoli. Nie mówił nikomu, jak bardzo bolało. Nie znosił współczucia. Zawsze powtarzał, że smutek to coś, co trzeba przeżyć w ciszy. Tamtego wieczoru długo patrzył w okno. Śnieg spadał wolno, jakby świat chciał zwolnić, żeby dać mu czas. W końcu wziął kartkę i zaczął pisać. Nie był to list pożegnalny. To był list o miłości, o tym, co przetrwa nawet śmierć. Nie żegnam się, napisał. Tylko dziękuję. Za głosy, które milkną i dłonie, które zostają. Za to, że byłem. Potem złożył kartkę, odłożył długopis i zamknął oczy. Z radia w kącie pokoju cicho płynęła jego ulubiona piosenka. Tango Desperado. Słuchał jej do końca, a potem wstał, podszedł do okna i powiedział cicho, jakby do siebie: każde światło gaśnie, ale muzyka zostaje. Tydzień później jego przyjaciele znaleźli ten list. Żaden z nich nie był w stanie go przeczytać do końca bez łez. Nie był to koniec. To był początek ciszy, którą zostawił po sobie. Zanim świat poznał jego głos, zanim scena stała się jego domem, Piotr Machalica był tylko cichym chłopcem z Częstochowy. Urodził się w rodzinie, gdzie sztuka i emocje mieszały się z codziennością, jak kurz ze światłem. Jego ojciec, Henryk Machalica, był znanym aktorem. Dom pełen był książek, nut, rozmów o teatrze i zapachu papierosów, które paliły się w popielniczce obok nieprzeczytanych scenariuszy. Ale ten dom nie był wolny od cienia. Była w nim miłość, lecz taka, która często bolała. Ojciec żył dla sceny, matka dla ciszy. A mały Piotr, stojąc gdzieś pomiędzy, uczył się słuchać. Nie tylko ludzi, ale i rzeczy, skrzypienia podłogi, szeptu radia, stukotu deszczu o parapet. Może dlatego później słowa były dla mnie mniej ważne niż ton, powie po latach. W szkole był spokojny, zamyślony. Dzieci śmiały się z jego nieśmiałości, ale on się nie bronił. Wolał obserwować. Miał w sobie coś, co później nazwano nostalgią urodzoną z ciszy. Wieczorami siadał przy oknie i słuchał płyt ojca, starych, zgrzytliwych, pełnych melancholii. Uwielbiał utwory Okudżawy i Cohena, choć wtedy jeszcze nie rozumiał ich słów. Czuł je. Wiedziałem, że ci ludzie śpiewają o tym samym, co ja czuję, tylko że ja nie potrafiłem jeszcze tego nazwać.
W wieku 17 lat po raz pierwszy wyszedł na scenę w szkolnym przedstawieniu. Nie mówił tekstu głośno, szepnął go. I właśnie w tym szeptaniu było coś, co zatrzymało wszystkich. Nauczyciel teatralny powiedział potem: nie wiem, czy on grał, czy po prostu był, ale to wystarczyło. Nie marzył o sławie. Marzył o prawdzie. O takim życiu, w którym można być delikatnym, a mimo to silnym. Zrozumiał, że aktorstwo nie jest ucieczką od siebie, lecz drogą do siebie. Kiedy miał 20 lat, ojciec zginął w tragicznym wypadku samochodowym. Ta śmierć rozdarła w nim coś, co nigdy się nie zagoiło. Przez długi czas nie mówił o tym nikomu. Po raz pierwszy wtedy zrozumiałem, że scena jest miejscem, gdzie można płakać i nikt nie zapyta, dlaczego. Ten ból, ta cisza, to spojrzenie w głąb siebie, wszystko to, co ukształtowało go jako dziecko, pozostało z nim do końca. Nie była to słabość. To była jego prawda. Z tamtego chłopca z Częstochowy wyrósł człowiek, który nigdy nie przestał być wrażliwy. I choć całe życie grał, śpiewał, żartował, w jego oczach zawsze mieszkał ten sam chłopiec, który słuchał świata, zanim nauczył się mówić. Lata 80. były dla Piotra Machalicy jak niekończący się sen, pełen światła, dymu, muzyki i niepokoju. Po ukończeniu szkoły teatralnej w Warszawie zaczął grać w teatrze. Najpierw w Częstochowie, potem w stolicy. Scena szybko stała się jego drugim sercem. Kiedy wychodził przed publiczność, cisza w sali gęstniała, jakby każdy wiedział, że za chwilę wydarzy się coś prawdziwego. Jego głos był głęboki, chropowaty, z nutą smutku, jak stary winyl, który nie potrzebuje doskonałości, by być piękny. Nie musiał krzyczeć, by poruszyć widza. Wystarczyło, że spojrzał. Nie grał. On oddychał na scenie, pisała jedna z recenzentek. Szybko stał się jednym z najciekawszych aktorów swojego pokolenia. W kinie, u reżyserów takich jak Krzysztof Kieślowski czy Feliks Falk, potrafił zagrać zwykłego człowieka tak, że stawał się metaforą całego narodu. A w teatrze był jak ogień pod szkłem. Cichy, ale niebezpieczny. Potem przyszła muzyka. Piotr Machalica śpiewał piosenki Cohena, Okudżawy, Grechuty. Nie był wokalistą w technicznym sensie, był opowiadaczem. Każda fraza brzmiała jak wyznanie, jak modlitwa. Kiedy śpiewał Tango Desperado lub Kołysankę dla nieznajomej, ludzie milczeli, bo w jego głosie było coś, co mówiło: wiem, jak boli miłość, ale warto. Nie lubił sławy, nie znosił udawania. Mówił: najgorsze, co może spotkać artystę, to zacząć grać siebie.
Dlatego unikał wywiadów, błysków fleszy, bankietów. Po spektaklach wychodził tylnym wyjściem, często w tym samym starym płaszczu. Dla niego sukces był cichy, a szczerość najważniejsza. Jednak popularność ma swoją cenę. W życiu osobistym często czuł się samotny. Mówił, że scena daje mu poczucie obecności, którego brakuje po zejściu z niej. W jednym z listów napisał: kiedy gasną światła, zostaje tylko echo i człowiek musi nauczyć się z nim żyć. W latach 90. przeżył trudny czas, choroba, rozpad małżeństwa, zmęczenie. Ale nie poddał się. Wrócił do śpiewania, do teatru, z jeszcze większą czułością do ludzi i słów. Każda piosenka była jak rozmowa z samym sobą. Na koncertach nie mówił dużo. Zawsze zaczynał spokojnie, z uśmiechem i kończył szeptem. Dobranoc, moi drodzy, nie bójcie się ciszy. Publiczność wiedziała, że to nie tylko pożegnanie z wieczorem, to był jego sposób na życie. Z czasem stał się kimś więcej niż aktorem. Stał się głosem pokolenia, które wierzyło, że można być dobrym człowiekiem, nawet w świecie pełnym hałasu. Ale gdzieś głęboko w nim wciąż siedział ten chłopiec z Częstochowy. Cichy, delikatny, szukający sensu w smutku. Bo choć świat go oklaskiwał, on zawsze wolał ciszę po oklaskach. Lata po 50 przyszły do Piotra Machalicy powoli, niemal niezauważalnie. Wciąż występował, wciąż śpiewał, ale jego oczy stały się inne, spokojniejsze, trochę zmęczone, jakby patrzyły dalej poza widzialne. Żył między sceną a ciszą. Na scenie czuję się potrzebny, mówił. Po zejściu z niej już tylko prawdziwy. Był człowiekiem bez masek. Z każdym rokiem coraz bardziej wybierał prostotę, małe teatry, kameralne koncerty, rozmowy o sensie życia przy herbacie, nie przy winie. Nie lubił zgiełku. Cisza ma swoją muzykę, powtarzał. Ale za tą ciszą krył się również ból. Od kilku lat zmagał się z chorobą serca, o której mówił niewielu. Na scenie nie dawał tego po sobie poznać. Śpiewał z tą samą czułością, choć czasem po występie musiał długo odpoczywać. W listach do przyjaciół pisał: z wiekiem człowiek uczy się, że ciało jest tylko instrumentem, a kiedy pęka struna, muzyka i tak jeszcze przez chwilę trwa w powietrzu. Ten, który całe życie śpiewał o miłości, teraz uczył się śpiewać o odchodzeniu. Jego koncerty stały się spokojniejsze, bardziej intymne. Każdy utwór brzmiał jak modlitwa, bez lęku, bez gniewu, z akceptacją. Kiedy śpiewał Jeszcze pożyjemy, ludzie mieli łzy w oczach. Nie dlatego, że brzmiało to smutno, ale dlatego, że brzmiało prawdziwie. Z czasem coraz częściej zamykał się w domu, otoczony książkami i muzyką.
W jego mieszkaniu było cicho, pachniało kawą i starym drewnem. Na ścianie wisiała fotografia ojca. Mówił do niej czasem jak do przyjaciela. Wiesz, tato, to wszystko jest łatwiejsze, kiedy już się nie boimy. Pandemia zabrała mu scenę, ludzi, kontakt. Świat zwariował. Napisał w jednym z ostatnich listów. Ale w tym chaosie jest też coś czystego, cisza. Może po to przyszła. W ostatnich miesiącach choroba wróciła. Ciało słabło, głos się łamał, ale duch pozostał spokojny. Nie mówił o bólu. Przyjaciele wspominali, że do końca żartował, nucił, uśmiechał się tym samym lekko smutnym uśmiechem, który znali z jego koncertów. Jednego wieczoru powiedział: nie wiem, co będzie dalej, ale wiem, że nie ma się czego bać. Bo jeśli muzyka naprawdę istnieje, to ona nie kończy się ze mną. I wtedy przestał mówić. Nie z powodu rozpaczy, z wyboru. Zamilkł, jakby chciał posłuchać świata po raz ostatni. W ciszy, która przyszła potem, było coś niezwykle pięknego. Jakby życie, które przez tyle lat brzmiało piosenkami, teraz zamieniało się w oddech, w światło. Kiedy już nie będę śpiewał, nie płaczcie. To tylko pauza, tylko przerwa między dwiema nutami. Tak napisał w notatniku kilka dni przed końcem. Grudzień 2020 roku był cichy i zimny. Świat pogrążony w pandemii zdawał się zatrzymać. W szpitalu w Częstochowie, w małym pokoju z widokiem na drzewa bez liści, Piotr Machalica spędzał swoje ostatnie dni. Nie było blasku, nie było fanfar, nie było publiczności, tylko cisza, która była mu od zawsze najbliższa. Leżał spokojnie, często z zamkniętymi oczami, słuchając własnego oddechu, jakby chciał zapamiętać rytm życia do samego końca. Obok łóżka stał mały magnetofon. Na taśmie jego ulubione piosenki Okudżawa, Cohen, Grechuta. Kiedy personel szpitala wchodził do sali, zawsze uśmiechał się delikatnie i mówił: proszę się nie martwić, ja się już nauczyłem, jak się odchodzi. Nie bał się śmierci. Od lat mówił, że życie jest jak spektakl. Nie liczy się długość, tylko prawda każdej sceny. Zagrałem wszystko, co mogłem, napisał w liście do przyjaciela. Teraz zostaje tylko cisza i wdzięczność. Kilka dni przed śmiercią poprosił o kartkę i długopis. Napisał list. Nie do nikogo konkretnego, raczej do świata. Znaleziono go na stoliku przy łóżku, złożony równo na pół. Zaczynał się tak. Nie żegnam się, nie potrafię, bo przecież wszystko, co ważne, zostaje między ludźmi, nawet kiedy ich już nie ma. W liście wspominał scenę, muzykę, przyjaciół, publiczność. Nie pisał o żalu, nie o bólu. Pisał o wdzięczności, za każdy uśmiech, za każdy wieczór, za każdą piosenkę, którą ktoś nucił po jego koncercie. Kończył słowami: jeśli kiedyś usłyszycie ciszę, która pachnie światłem, to będę ja. List był podpisany tylko PM.
W ostatnich godzinach nie mówił już wiele. Pielęgniarka wspominała, że trzymał w dłoni mały krzyżyk z drewna i nucił coś bardzo cicho, melodię bez słów. Na pytanie, czy czegoś potrzebuje, odpowiedział: nie, mam wszystko. Mam spokój. Kiedy zapadła noc, w pokoju panowała niemal święta cisza. W pewnej chwili otworzył oczy, spojrzał w górę, jakby kogoś widział. Jego ostatnie słowa brzmiały: dziękuję, że mogłem być. Potem powoli zamknął powieki. Nie było dramatycznego gestu, nie było łez, tylko spokój, tak głęboki, że wydawał się modlitwą. W szpitalu przez chwilę nikt nie mówił nic. Pielęgniarka zgasiła światło, zostawiając zapaloną tylko małą lampkę. W jej świetle widać było, że na jego twarzy pozostał uśmiech, ten sam, którym żegnał publiczność po ostatnim koncercie. Nazajutrz Polska dowiedziała się o jego śmierci. Media pisały: zmarł Piotr Machalica, aktor, który uczył nas słuchać ciszy. Ale ci, którzy go znali, wiedzieli, że on nie umarł. On po prostu odszedł do miejsca, gdzie cisza ma barwę głosu. Kiedy Polska obudziła się tamtego grudniowego poranka, powietrze wydawało się cięższe. W wiadomościach mówiono o śmierci Piotra Machalicy, ale w jego głosie, w piosenkach, w nagraniach wciąż było życie. Ludzie pisali w internecie, dzwonili do siebie, cytowali jego słowa. Nie żegnam się, tylko dziękuję. Te słowa stały się jak modlitwa. Niektórzy włączyli jego ulubione utwory, inni milczeli, bo wiedzieli, że właśnie tego by chciał. Ciszy, która mówi więcej niż słowa. W jego rodzinnym mieście zawisły czarno-białe zdjęcia. Młody Piotr w skórzanej kurtce, z gitarą, z uśmiechem pełnym melancholii. W teatrze w Częstochowie, gdzie tyle razy występował, aktorzy zgasili światła i postawili jedno krzesło na środku sceny. Na nim świeca i kartka z napisem „Dziękujemy za ciszę”. W Warszawie, w Teatrze Powszechnym, ktoś zostawił w garderobie jego stary mikrofon. Nie ruszano go tygodniami. Wciąż pachniał drewnem, sceną i spokojem. Jego przyjaciele mówili, że zostawił po sobie coś rzadkiego. Dobro. Nie wielkie słowa, nie pomniki, nie dramaty, ale dobro, które objawia się w spojrzeniu, w tonie głosu, w prostocie gestu. Piotr był jak muzyka, która trwa jeszcze chwilę po ostatnim dźwięku, powiedział jeden z kolegów z teatru. Dziś jego piosenki wciąż brzmią tak, jakby śpiewał tu i teraz. Nie dla sławy, lecz dla ludzi. W jego interpretacjach Cohena czy Okudżawy słychać coś, czego nie można nauczyć się w szkole aktorskiej. Prawdę. Bo Piotr Machalica nie udawał, nie grał emocji. On je rozumiał. A jego największym dziedzictwem stała się lekcja prostoty, że nie trzeba krzyczeć, by być słyszanym, że czasem największą odwagą jest odejść spokojnie. Dziś, gdy wspominają go artyści, mówią: on nauczył nas, że cisza też ma rytm. I może dlatego wciąż jest obecny.
W chwilach spokoju, w śpiewie, który zostaje w głowie, w uśmiechu, który pojawia się nie wiadomo skąd. Bo są ludzie, którzy odchodzą, zostawiając pustkę. I są tacy, którzy zostawiają światło. A jego światło, ciche, łagodne, prawdziwe, wciąż płonie w każdym, kto choć raz usłyszał jego głos i zrozumiał, że życie nie musi być głośne, żeby mieć sens. I w tej ciszy, którą po sobie zostawił, brzmią dwa pytania, które nigdy nie przestaną wracać. Czy można naprawdę umrzeć, jeśli ktoś nas wciąż słucha? A może prawdziwe życie zaczyna się dopiero wtedy, gdy milczymy z miłością?